Zosiu, dzisiaj jesteśmy na imprezie Reserved, ale rozumiem, że masz inne ubranie, innej marki.
Ja postanowiłam dzisiaj przyjść polskiej marce. Jestem cała w Joannie Klimas, basicowej kolekcji. Uważam, że ona jest absolutnie genialna. Logo Game, którą Joasia promuje, z tyłu przepiękny design i do tego niecodzienna spódnica dopełniona butami od Margieli. Ja myślę, że to jest fajny, fajny kontrast. Wiesz, ja staram się wspierać polskich projektantów, nie tylko tych młodych, ale generalnie polski rynek.
Właśnie chciałem cię spytać o buty, ponieważ mają bardzo ciekawą podeszwę, w zasadzie w stylu Lady Gagi.
Tak. No powiedzmy, Lady Gagi jest to Margiela, jeden z jego bardziej znanych modeli butów. Z daleka wygląda, jakby nie miał obcasa. Ja myślę, że to jest taka fajna zabawa modą.
Powiedz, jak odbierasz wszystkie komentarze, czy wszystkie teksty, które są o tobie pisane, ponieważ przed momentem, przygotowując się do tego wywiadu, tak na szybko, przeleciałem sobie różne serwisy internetowe i muszę ci powiedzieć, że tutaj też są osoby, które cię krytykowały, na przykład pani Herodyńska.
Ja, wiesz co, ja myślę, że są fajniejsze rzeczy, na których można się koncentrować. I jest jedna fajna rzecz, którą robią gwiazdy w Stanach. Jimmy Kimmel ma u siebie w programie Mean Tweets, gdzie wszystkie gwiazdy czytają o sobie straszne komentarze z Twittera i ja bym bardzo chciała to zrobić w Polsce, bo to jest tak zabawne. Ja myślę, że najważniejszy jest dystans do siebie i oni właśnie to wykazują. Więc ja chętnie w tym wezmę udział.
Ale wiesz, to jest troszeczkę niemiłe, wiesz, jeżeli się czyta brzydkie komentarze o sobie.
<laughs> Słuchaj, takie jest życie, no. Taki jest show biznes, sam wiesz.
Czyli rozumiem, że się nie przejmujesz.
A wyglądam, jak się przejmowała?
Nie no, wyglądasz jak 100 milionów dolarów.
Oh yeah, o to chodziło. <laughs> Gol, yes, gol. <laughs>
No dobrze, może wróćmy jeszcze na chwilę do mody. Twoje ulubione marki, twój ulubiony styl. Co jest trendy w tym sezonie?
Wiesz co, ja myślę, że u mnie się to zmienia trochę w kalejdoskopie. Owszem, względem trendów, ale też tego, jak się czuję, jak dojrzewam, więc jak dojrzewa mój styl. Dlatego często jestem elegancka, ale też często jestem sportowa. Nie ma tutaj jakiejś jednej reguły, ale też to uwielbiam, że zawsze jest ta niespodzianka i zawsze co innego mi wychodzi, więc jest dużo miejsca i wolności na to, żeby być kreatywnym.
Doradzasz różnym ludziom w zakresie stylu, czy obecnemu facetowi również?
Nie ma obecnego faceta. Już ci odpowiedziałam na pytanie następne, które szło. <laughs>
Następne jest bardzo podchwytliwe, bo na pewno miałaś różne propozycje.
No, cóż.
Wczoraj nawet była w Warszawie bardzo duża, gruba impreza Playboya.
A nie byłam, nie byłam. Wczoraj miałam urodziny, więc wczoraj świętowałam w gronie moich najbliższych przyjaciół.
A to jest swoje urodziny? A to wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Rozumiem, to jest ważniejsze, ale gdybyś dostała taką propozycję, rozpatrzyłabyś?
Wiesz co, nigdy nie zastanawiałam się nad tym, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałam.
Bo ja uważam, że idealnie pasujesz do zmysłowej sesji, oczywiście z klasą.
Jestem strasznie młoda, a nie wiem, czy wypada.
No ale wiesz, nie tylko kobiety powiedzmy po 50 pozują do takich zdjęć.
Z tej strony Zosia Ślotała i serdecznie pozdrawiam widzów Wideoportalu.